Cześć, ja jestem Dominik, a dzisiaj układy sieciowe. Tak jak pisaliście w komentarzach, tak właśnie robię na, te, na podstawie tych komentarzy filmik, tym razem o układach sieciowych, które są nie są trudne, są moim zdaniem łatwe do zapamiętania, do pojęcia. Mamy tych układów pięć sztuk. Tak? pięć, pięć sztuk. <clears throat> No i powiem wam o nich wszystko, co wiem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły na odcinek, coś chcielibyście się jeszcze dowiedzieć, nauczyć, przygotować czegoś, piszcie w komentarzach, chętnie zrobię na te tematy odcinki. Nagram jakieś fajne filmiki. I polecam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. I zapraszam do oglądania. No to tak, na początku mamy pięć układów: T N C, T N S, T N C S, T N T oraz układ I T. <clears throat> One się praktycznie od siebie niczym nie różnią. No, troszkę się różnią. Kto tam coś więcej wie, no to od razu dostrzeże jakieś różnice. Tu zaczynając mamy układ T N C. No to mamy tutaj stronę, która wychodzi od transformatora. To sobie narysujemy. Tu uzwojenie. Trochę bym tu brzydko narysował. No dobra. <clears throat> Mamy tutaj oczywiście e, trzy przewody zasilające oraz P E N. Czyli tak, tak to jest jakby takie stare instalacje, które są w starych domach, które nie były wymieniane, czyli czteroprzewodowa tak zwana instalacja. Tu mamy L jeden, L dwa, L trzy oraz tutaj, jeżeli ktoś nie wie, P E N, czyli jest jakby uziemienie i neutralny. Z tego samego można brać, no i będzie to samo, nie? Bo tak jakby neutralny, a uziemienie to można powiedzieć, że to jest tak samo w tym układzie. No i jakbyśmy sobie na przykład tu podłączyli do tego odbiornik, ktoś powie. No odbiornik podłączamy. <laughs> Jakbym powiedział, że prawie tak samo jak wszędzie, no. Nie do końca jest to tak samo. Tu jak wiemy mamy uziemienie od strony transformatora, która wychodzi, i rysujemy sobie tutaj Zasilanie do odbiornika trójfazowego z każdej fazy oraz z P N. Tu sobie narysujemy jakiś odbiornik. Proszę bardzo. To jest odbiornik trójfazowy. Trochę źle narysowałem tu. A dobra. Trzy fazy. I mamy tutaj L jeden, L dwa oraz L trzy. No i P N, które i może być mostkiem do uziemienia. Tak jakby. Nie? Czyli tak jakoś może to nie za bardzo wyraźnie narysowałem, ale tu wchodzi nasz P N i jest mostkowany do uziemienia. A odbiornik jednofazowy weźmiemy sobie na przykład z fazy trzeciej i z P N-a, to już narys-, postaram się narysować troszkę lepiej, bo tu mi się nie udało, bo troszkę na szybkiego robię ten filmik, nie przygotowałem się za bardzo. No ale tu mamy fazę pierwszą i tu mamy P N, który możemy zmostkować sobie do uziemienia. No i mamy tak jakby zrobioną sieć trójprzewodową. No ale przechodzimy sobie do T N S. Jest taka pewna, pewne powiedzenie, które może ułatwić nam naukę tego, ale to zaraz Wam o nim powiem. T N S. T N S. Oj, coś mi się tu zrobiło, ale wszystko chyba jest dobrze. T N S to jest praktycznie to samo, tylko że już nie ma podziału P N. Nie? Mamy trójprzewodowe. <clears throat> Mamy też trzy fazy. Tak? No i mamy tutaj już będzie yy, pięcioprzewodowa instalacja, tak? Będziemy mieć tutaj L jeden, L dwa, L trzy i właśnie tu będziemy mieć N i P, E. To, o czym mówiłem, instalacja jest pięcioprzewodowa. No i odbiornik trójfazowy możemy sobie podpiąć w oto ten sposób. L jeden tutaj, L dwa tu, L trzy, N i P, nie? Czyli po prostu podłączamy tam, jak piszę do podłączenia na przykład w silniku, nie?
Trzy fazy. No. A jednofazowy, no to jednofazowy, tu nie ma żadnych udziwnień jakiś, to samo L jeden, N i P E. <clears throat> Praktycznie to samo, tylko tu mamy zrobiony podział jakby P N w odbiorniku, a tutaj prosto z transformatora sieci wychodzi nam pięcioprzewodowa. No i to, o czym mówiłem, jak możemy to łatwiej sobie zrozumieć, to możemy, <laughs> tak jest, że T N C, a T N S. T N C to ta jakby ciulowa, a ta T N S to jest ta super, nie? Wiecie, to załapaliście chyba, nie? Ciulowa, super, nie? Czyli to jest ta jakby lepsza. <clears throat> Tak mi tłumaczono. Tak wam też mówię. <laughs> To nie jest trudne do pojęcia, no ale tak mówię jak jest. Układ T N C S. To już jest jakby uziemienie jest sprowadzone do ziemi, jakby w budynku, w rozdzielnicy. To już jest taka najnowocześniejsza, najnowocześniejsza instalacja, jaką możemy wykonać. <laughs> Ale prawie jest to samo, identyczna tu, tylko jest jeszcze w ziemię drut uziemiający wbity. No tutaj samo, uziemienie od transformatora. Sobie robimy trzy przewody z tymi, z tymi. Tak. I dajemy o dziwo sobie tutaj też P N. Tak. L jeden, L dwa, L trzy. No i tu będzie sobie jakby już podzielone sobie narysuję. Tu będzie P i tu będzie P, E. Zrobiony jest podział P N. I tutaj możemy sobie jeszcze narysować, że jest to uziemione w ziemi. Tak się trochę nie przygotowałem, bo na szybko to robiłem, ale mam tutaj odpowiednie wszystkie notatki. I tutaj podpinamy sobie tak samo jak w poprzednich. Trzy fazy neutralne. No i tutaj uziemienie do odbiornika trzyfazowego. Sobie odbiornik jednofazowy. Sobie podpinamy tak jak wszędzie wyżej, nie? Jedna faza N i P. No. <clears throat> Żadna magia, wszystko tak jak W każdym innym praktycznie coś tam się lekko zmienia. No i układ T T to już mamy bez uziemienia, jakby z sieci, tylko musimy sobie uziemić we własnym zakresie. Tak. <clears throat> No i tak samo trzy fazy z transformatora sobie lecimy tutaj trzy, no i wychodzi nam transformatora neutralny. No ale chcemy mieć uziemienie, nie? Chcemy mieć jakąś ochronę. To co możemy zrobić? Ano możemy sobie tą puszkę, ten silnik albo coś innego trójfazowego, w tym przypadku teraz co rysuję, możemy sobie to uziemić we własnym zakresie, czyli tutaj sobie uziemiamy. Po prostu robimy tu P E. No i mamy elegancko wszystko zrobione bezpiecznie. Mamy tutaj L trzy, N. No i tu możemy sobie tak samo P E podłączyć. Tu są trzy fazy, tu mamy jedną fazę. Wszystko prosto, elegancko. I tu mamy sobie układ I T. To już jest ostatni układ. I tu, tu akurat z transformatora nie, nie uziemiamy. Nie wiem czemu <laughs> tak jest. Tego wam akurat nie wytłumaczę. I tutaj nie mamy z transformatora N. To jest tak jakby najbardziej okrojony układ, jaki <laughs> możemy uzyskać. Mamy tylko trzy fazy wychodzące z sieci. I tutaj musimy tak samo uziemić w swoim zakresie, żeby mieć masę zero, żeby nam odbiornik zadziałał. I tutaj sobie uziemiamy. Robimy sobie P E. Tak samo będzie z odbiornikiem jednofazowym. Uziemiamy sobie tu. Możemy sobie zrobić z P E mostek do N, nie? Wiecie, o co chodzi. Żeby mieć tak jakby trójprzewodowy. Myślę, że to wszystko. Jeżeli jeszcze jest coś niezrozumiałe, proszę o napisanie w komentarzu. Chętnie odpowiem na ten komentarz. Jeżeli macie jakieś pomysły na odcinki, coś chcielibyście się jeszcze dowiedzieć, piszcie, chętnie wam pomogę. Zostawcie suba, lajka. Do zobaczenia. Cześć.